M L M to dla mnie wolność, niezależność, a także możliwość spełniania marzeń. Kiedy zaczynałam swoją przygodę z marketingiem sieciowym, nie miałam pojęcia, że ta branża daje takie perspektywy. Na początku nie wierzyłam, że bez doświadczenia czy odpowiedniego wykształcenia mogę budować swój biznes. Jednak nie miałam nic do stracenia, dlatego postanowiłam sprawdzić, jak działa taki system. Dziś jestem kobietą niezależną mentalnie i finansowo. To był mój cel. Zawsze chciałam mieć wybór. Wybór, jak żyć, jak pracować, jak spędzać wolny czas. Zrobiłam to. Podróżuję po całym świecie, mogę pozwolić sobie na własne biuro, mieszkanie i inne inwestycje w nieruchomości. To daje mi poczucie stabilizacji i jest zabezpieczeniem mojej przyszłości. Od lat propaguję hasło Twoje życie, Twój wybór, bo wierzę, że każdy z nas go ma. A praca w marketingu sieciowym daje ogromne możliwości, by podnieść jakość naszego życia. Tutaj każdy ma równe szanse. Nie ma znaczenia wiek czy doświadczenie. Liczą się chęci i zaangażowanie. M L M dla mnie to wolność, niezależność i możliwość spełniania marzeń.